Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Dzisiaj poznaliśmy kolejny pojedynek gali F E N dwadzieścia sześć. Będzie nim starcie Szymona Bajora z taką gwiazdą wagi ciężkiej tej organizacji, Marcinem Sianosem. Pewnie część fanów będzie zawiedziona takim doborem rywala dla Szymona, ale musimy pamiętać o dwóch rzeczach. Po pierwsze, federacja powinna konfrontować swoich zawodników między sobą i wyłaniać z nich najlepszego, a po drugie, dobrych zawodników wagi ciężkiej trudno jest sprowadzić, bo dążą oni do najlepszych federacji, nie chcą ryzykować walką w Polsce, tylko wolą obijać zawodników słabszych. Federacja F E N nigdy nie miała mocno wypakowanej dywizji ciężkiej, tak jak na przykład kategorii półśredniej. Pierwszymi takimi twarzami byli Michał Wlazło i świętej pamięci Dawid Mora, którzy zmierzyli się ze sobą na gali F E N cztery. Po tym pojedynku Mora dla Fenu wygrał jedną walkę i federacja postanowiła zorganizować rewanż pomiędzy Dawidem a Michałem. Ostatecznie do tej walki nie doszło, Dawid dostał zakaz występowania na antenach Polsatu, już nie pamiętam nawet, e, za co tam dokładnie, ale na karcie walk został Michał Wlazło, który powrót do federacji F E N wykorzystał w stu procentach. Pokonał byłego zawodnika K S W Marcina Gułasia, wcześniej jeszcze pokonał ogromnego Aleksandra Lungu, a następnie podczas gali F E N siedemnaście pokonał Martina Chudeja, który w debiucie na gali F E N czternaście zmiażdżył Akopa Szostaka, więc pokonywał cennych rywali. Wydawało się, że walka o pas jest bardzo bliska. Niestety od tamtego czasu Michała Wlazło na gali F E N już nie zobaczyliśmy i wtedy do akcji wkroczył Marcin Sianos ze spektakularnym nokautem na gali F E N osiemnaście. A tuż po tej walce dał wywiad, który chyba przeszedł już do historii polskiego M M A. I w bardzo krótkim czasie, w zasadzie po jednej walce, zaskarbił sobie zainteresowanie kibiców. Bardzo ważnym pojedynkiem dla niego była walka na gali F E N dwadzieścia jeden, gdzie podejmował Grzegorza Cieplińskiego, który był po nokaucie na Łukaszu Brzeskim, który nie tak dawno zremisował z Michałem Kitą. Tutaj wszyscy spodziewaliśmy się szybkiego nokautu w jedną bądź w drugą stronę, a okazało się, że trafiła kosa na kamień i chłopaki tłukli się piętnaście minut. Ostatecznie sędziowie uznali wyższość Grzegorza Cieplińskiego, który na gali F E N dwadzieścia cztery nie chciał walczyć z byle kim i federacja sprowadziła dla niego jednego z najbardziej doświadczonych ciężkich w Polsce, Szymona Bajora. Szymon szybko uporał się z Grzegorzem Cieplińskim, a więc tym samym pokonał najmocniejszego zawodnika w tej dywizji. A galę wcześniej Marcin Sianos znokautował Marcina Ząbka.
Więc nie licząc Michała Wlazło, który ma tutaj w Fenie dwie wygrane z rzędu, tylko Szymon Bajor i Sianos są po wygranych, więc jest to logiczne starcie, jeśli chodzi o rozgrywkę w tej federacji. Obecnie Szymon Bajor zasiada na czwartym miejscu, więc jest to niemożliwe, aby zawalczył z kimś wyżej notowanym, jeśli chodzi o polski ranking, ale nie uważam, żeby walka z Sianosem była łatwym pojedynkiem. Fakt, Szymon pokonał Cieplińskiego, który pokonał Marcina, ale pamiętajmy, że Sianos, jeśli wygrywa, to nokautami, jeśli przegrywa, to decyzjami. Więc nie można nastawiać się tutaj na łatwą walkę. Wiadomo, że Marcin to nie Aleksander Emelianenko, z którym Szymon walczył, ale jest to waga ciężka i te ciosy Marcina sporo ważą, o czym przekonał się na przykład Zonti czy Mateusz Łazowski. Nie widziałem wszystkich walk Marcina Sianosa, kilka zobaczyłem, ale nie zauważyłem, aby Sianos toczył walkę w parterze. Sam po te obalenia schodzi niechętnie, bardziej w momencie, kiedy rywala trzeba już po prostu dobić. Obalany też często nie był, w zasadzie sprowadził go chyba tylko Pakutinskas na dosłownie pięć sekund. Być może Marcin fajnie w parterze się odnajduje, ale póki co jest to zagadką, jeszcze nikt w tej płaszczyźnie Marcina nie przepytał, więc Szymon powinien to zrobić. Też musimy pamiętać, że od tej walki z Pakutinskasem minęło trochę czasu, więc na pewno Marcin Sianos jest teraz zupełnie innym zawodnikiem niż te dwa lata temu. Do ostatniej walki z Marcinem Zątkiem przygotowywał się bardzo solidnie. Widzieliśmy go na sparingach w Ankosie, gdzie trenował wraz z Arturem Głuchowskim, Michałem Andryszakiem, Jędrzejem Maćkowiakiem czy Karolem Bedorfem. Więc myślę, że i tym razem e, jego przygotowania będą bardzo solidne. Jest to najmocniejsza walka w jego karierze i też taka, która może mu zapewnić walkę o pas, ale i dobrą pozycję w rankingu, a w takich walkach daje się z siebie wszystko. Ja myślę, że Marcin Sianos ma już wypracowany swój styl i nie będzie tutaj nic zmieniał, choć kto wie, może będzie czymś chciał zaskoczyć Szymona, ale raczej obstawiałbym tutaj takie dążenie do nokautu. I albo Marcin będzie dążył do niego powoli, ostrożnie, tak jak to było w walce z Zątkiem, albo wejdzie z takim szaleńczym atakiem jak w Mateusza Łazowskiego czy Grzegorza Cieplińskiego, tyle że gdzieś w tym pojedynku z Grzesiem to go zgubiło, bo za szybko się wystrzelał. Więc myślę, że szykuje nam się emocjonująca walka. Szkoda, że już panowie nie powalczą o pas wagi ciężkiej, bo dla wygranego tego pojedynku ciężko będzie znaleźć tutaj zawodnika z wygraną, dlatego fajnie byłoby ruszyć też innych zawodników w tej dywizji. Ja chciałbym zobaczyć taką walkę Sianos Wlazło, ale skoro Marcin powalczy z Szymonem, To taka walka Grzegorza Cieplińskiego z Michałem Wlazło też byłaby bardzo ciekawa. Obaj chyba wywodzą się ze sportów uderzanych, Michał oczywiście z kickboxingu, a jak się nie mylę, Grzesiu trochę boksował, więc też mogłoby być ciekawie i to bardzo. Grzesiu pokazał, że żadnych wyzwań się nie boi, podejmując Szymona Bajora, a Michała Wlazło możemy nazwać weteranem Federacji F E N. Był od samego początku, toczył dobre walki, wydawało się, że to on po tych dwóch wygranych pojedynkach powalczy o pas, więc jako fan wagi ciężkiej ucieszyłbym się z jego powrotu, tym bardziej w takiej walce, bo byłoby to logiczne zestawienie, myślę, że bardzo ciekawe. No i wygrany tego zestawienia mógłby powalczyć na przykład z przegranym tego pojedynku. Ale zobaczymy, jak Federacja F E N to rozegra. Póki co walka Marcina Sianosa z Szymonem Bajorem wyłoni nam pretendenta do pasa, faworytem oczywiście Szymon. Myślę, że przeważy tutaj jego doświadczenie, choć jeden cios Sianosa może zmienić wszystko. Najgroźniejszy Sianos jest oczywiście w tych pierwszych rundach, e, później opada troszeczkę sił, ale jak na jego gabaryty to kondycję ma dobrą. Szymon to akurat zawsze kondycyjnie wygląda super i to jest chyba jedyny Polak w wadze ciężkiej, który dałby radę przewalczyć pięć rund. Może jeszcze Damian Grabowski też kondycyjnie wygląda dobrze, ale reszta zawodników ma trudności z dotrwaniem do trzeciej, a nawet drugiej rundy. Więc jest taka możliwość, że i tutaj zobaczymy decyzję, ale myślę, że ta walka ma spory potencjał na zakończenie się przed czasem. A co wy myślicie o tym pojedynku? Komentarze do waszej dyspozycji, ankieta w prawym górnym rogu, a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się.